Cześć, witajcie. Oczywiście na początku przypominam o konkursie. Link do konkursu, do filmu konkursowego jest w opisie tego filmu. Zresztą praktycznie od początku umieszczam ten link pod każdym filmem. Więc proszę sprawdzać także opisy, które umieszczam w każdym filmie, więc żeby nie było niejasności, hasło pod filmem konkursowym umieszczamy w komentarzu, pisząc 78 rostek i S numizmatyka. To by było na tyle, jeśli chodzi o konkurs. Moi drodzy, także zapraszam na tą grupę facebookową. Fajnie, 3 osoby przybyły nowe. Może zacznie się to wszystko rozkręcać. Także dziękuję, moi drodzy, za suby, za komentarze. Na wczorajsze komentarze nie odpisuję, bo ich po prostu nie widzę. Widzę, że ktoś napisał, ale ich nie widzę. Napisałem już do supportu kanału, do supportu YouTube, żeby sprawdzili, o co tu chodzi, bo ja widzę, że ktoś coś napisał, wiem, kto napisał, tylko nie widzę, co napisał. I mam nadzieję, że szybko się to rozwiąże. Ok. Moi drodzy, normalny hicior. 5 złotych, 36 rok, żaglowiec. Tutaj mamy, moi drodzy, jest to moneta 5-złotowa w nakładzie miliona sztuk, 28 mm średnicy, 11 gram wagi i AG 750. AG to jest oczywiście srebro. No i moi drodzy, no hicior. Ta moneta w licytacji bez gradingu została sprzedana za 1726 zł. W stanie pierwszym. W mocnej patynce.
Także niezła suma. Ja bym powiedział, że nawet potężna suma. 1726 zł. Tej monety naprawdę dużo się obstało. Po prostu nie zdążyła ani się zużyć w obiegu. Nakład w sumie też nie jest duży, bo co to też jest milion sztuk. Ale ta moneta stricte weszła do obiegu, była w tym obiegu. No i powiem Wam, 1726 zł w licytacji na Allegro ta moneta poszła. Ale hitem jest chyba jednak moneta w gradingu. Nie, tym razem nie będzie NGC, a PCGS. Moi drodzy, taka moneta z notą MS65 i nie jest to najwyższa nota, jest MS jeszcze 66, to jest wtedy max nota. Moi drodzy, ta moneta w gradingu PCGS poszła za 10 088 zł. MS65. Rozwaliło mi to system. No kto by się spodziewał, że 5-złotówka z żaglowcem zostanie <laughs> sprzedana za 10 088 zł. Nakład milion sztuk. 3 lata była tylko w obiegu, więc zużycie tej monety praktycznie było znikome. Aczkolwiek można kupić na Allegro czy tam na innych portalach dość mocno zużyte, ale jak widać MS65 <laughs> zrobił robotę. 10 tysięcy złotych. 88. 10 088 złotych. No jest dziś Maria. To jest... Normalnie mi to naprawdę system przestawiło troszeczkę. Ja pamiętam, jak tą monetę można było sobie kupić w stanie takim drugim, 2+, 800 zł, 700 zł. A teraz 1726 bez gradingu i w gradingu MS65 firmy PCGS 10 088 zł. No kto by to wymyślił lepiej niż ludzie, którzy to licytowali. 10 koła, kuźwa.
No nic, no, ja już tutaj nic więcej nie powiem, bo jednak, moi drodzy, 10 tysięcy, no suma piękna. Roczniki Nike, na przykład rocznik 1930, jeden z rzadszych, w notach MS63 sprzedaje się po 5, od 5 do 9 tysięcy. A tu proszę bardzo, 5 złotych. <laughs> No słów mi brakuje. 5 złotych za 10 tysięcy. No nic, dobra. Dziękuję, moi drodzy, za to, żeście tutaj dzisiaj ze mną byli. Dziękuję za suby, za komentarze oraz dziękuję Wam jeszcze raz za to, że oglądacie te filmy, że suby wlatują. Jest nas chyba aktualnie 358 osób. Mam nadzieję, że więcej osób zacznie komentować filmy, więc zachęcam wszystkich do komentowania. Jak będę widział tylko komentarze, oczywiście będę odpisywał jak zawsze. Aktualnie ich nie widzę, więc poczekam, aż je zobaczę i będę na nie wszystkie odpowiadał jak zawsze. Ok, jeszcze raz dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.